Heja, poszukiwacze! Sobota rano, minus dwa, ale lód puścił i zaczynamy z kolegą sezon wodny.
Sezon wodny.
Tu byliśmy kiedyś z dziećmi rekreacyjnie na plaży. Trafiło się parę P R L-ek, kolega wydarł koło dychy. Ja standardowo gorzej, trzy grosze i dwie P R L-ki chyba. Ale,
Ale były perelki.
ale były P R L-ki. To mamy jakieś może nadzieję, że, że coś się będzie działo. Co tam? A, na wstępie, żebym nie zapomniał. Yy, kolega Wiornik robi powerbanki pod wykrywacze, więc kto by był zainteresowany, to wbijajcie do niego na kanał. Pozdrowienia dla wszystkich poszukiwaczy. Co tam jeszcze? To chyba tyle jak na razie. Chętnych na pinpointery zapraszam, na sita. Sita będą chyba w przyszłym tygodniu, ma być blacha, może do, na następny tydzień pewnie już będą sita. To oglądać zainteresowanych będą w dobrej cenie. Chętnych na jakiś podłokietnik czy coś to też, ale to już będzie w osobnym filmie albo w poprzednim filmie, już to będzie, zależy jak to wrzucę. Dobra, szkoda gadać, idziemy w wodę. Do zobaczenia przy pierwszym lepszym sygnale. Heja. Sygnał. Yy, dwa złote pyryly ma kolega. Troszkę jest lodu na początku. Woda nawet dosyć przyjemnie się chodzi. Jest ciepło. No i tyle jak na razie. Do zobaczenia przy następnych ciekawych sygnałach. Hej. No kochani, ja miałem teraz przez pierwsze chyba piętnaście minut problem z wykrywaczem. Pierdział non stop, w ogóle się nie mógł dostosować do gruntu, jak i po resecie. I co, wcześniej jakoś od plandeki jakieś kółeczko aluminiowe znalazłem, teraz kopałem, jest folia aluminiowa. Kolega w międzyczasie trafił groszówkę i dwa złote P R L, a teraz
Medalik, ale chyba Emeliny.
o, jest aluminiowy medalik.
Już było na osiemdziesiąt, ale
Bodajże. Dasz radę wyciągnąć?
nie wiem.
No dobra, to pokażemy tak. Jest medalik z Matką Boską i Dzieciątkiem. I...
To chyba nie Matka Boska.
A może Józef? A może Józef, no możliwe.
Chyba
Dobra, jest medalik.
tu jest Matka Boska. Nie wiem.
No dobra, jest w każdym razie piękny medalik.
Może sobie?
I... Srebro? Chyba nie.
Nie, daleko.
Powinno szczarnieć. Tego. Dobra, idziemy do przodu. Tam mamy takie dwie kaczuchy. A, nie złapię na szerokokątnym, ale chodzimy. Mi się troszkę wykrywacz uspokoił, więc kopiemy i nagrywamy lepsze sygnały. No to cześć. No kochani, znowu mi zaczyna wykrywacz świrować. Spróbuję teraz odkręcić jeszcze kabel od cewki i wkręcić jeszcze raz. Nie wiem, co się dzieje.
Ustabilizowałem go. Ile? Do dziesięciu minut dalej zaczyna świrować. Pierdzieć, pipczeć. Wykrywacz w wodzie się nie rusza, wykrywacz w powietrzu dzwoni. No dobra, będę sprawdzał. No hej. O, kochani, już wyłączyłem Wi-Fi. Transmisję danych w telefonie. Niby ciutko lepiej, ale nie wiem, czy to było to, miało związek. Na czułości zszedłem na, na trzy kreski od góry, a kolega trafił
B M K.
o B M K w wodzie roz, rozbitą.
Siedzenia jeszcze.
A tak to ogólnie jest cisza.
Pasuje.
Aha. Dobra, to do następnego. O kochani, robiłem grunt balans w wodzie, spadło mi na trzydzieści dwa. Dziwnie, co chwilę coś tu w wodzie, nie wiem, czy to takie dno, czy coś. Ale dobra, coś tam popierduje delikatnie. No ale teraz trafił się sygnał. O, już zapomniałem, sześćdziesiąt siedem, chyba siedemdziesiąt jeden bodajże. A jeżeli się mylę, to tam tego. I trafiła się dwa złote P R L. Zaraz zobaczę, który to rok. osiem siedem, kochani. O, osiemdziesiąty siódmy rok, a ja idę dalej. No kochani, już jakiś jest sygnał. A, najlepsze to, że kolega chodzi na osiemdziesiąt cztery na grunt balansie i ma cały czas stabilnie. Ja pompuję co chwilę, spadło mi do osiemnastu. <laughs> Coś tam popierduje dalej, ale teraz się trafiło chyba kawałek ołowiu. O, coś takiego. I szukamy dalej. No to cześć. No niestety nie mogę dojść gdzie kolega, bo, bo mi wodery puściły w klinie. I mi się leje. Tylko mogę praktycznie do klina dojść. Z tego co wiem, to nazbierał już w pieniążkach siedem pięćdziesiąt w naszych. A ja teraz trafiłem taki miedziany trybik. No to heja. Kochani, jest sygnał osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden. Zaraz przy brzegu. Obiektyw zmieniłem. Ty, gdzie to było? Jest jakiś trybik. Nie. Wiesz co? To jest jakaś, jakiś medal, taka przypinka, to jest gwint, wiesz?
No proszę.
Co znalazłeś? To jest kolegi sygnał, ja odkopałem, bo, bo miał telefon. Pilny. Czy to trybik?
O panie.
Medal znalazłeś.
Zaraz to umyjemy.
Dobra, do zobaczenia za chwilę. No, kochani, już mamy to umyte. Jest medal, taka... Co to? O, kolega przeczyta, a ja to spróbuję wy...
Za ofiarną pracę.
Rok.
dziewiątego grudzień, trzydziesty pierwszy rok.
A z tyłu? I to jest powszechny spis.
Ludności.
A pokaż jeszcze, jakie jeszcze działa.
Jeszcze się kręci.
Czekaj, daj to bokiem. Znaczy na, na poziomo. O, o, jeszcze pod, o, dobra, i teraz kręć. Jeszcze działające. Super, piękne. Z trzydziestego pierwszego roku.
Cały. Ładny.
Wow. Warto, warto chodzić w wodzie. Super przygoda, super wypad. Spędzenie czasu. A przy okazji zalokuję produkt. Kto będzie chciał sita, to zapraszam do mnie za tydzień. Powinno być na filmie. Czekaj, bo mi nie ostrzy. Może paluchem wybrudziłem obiektywy.
Nie mam.
O, jest teraz. Super. To do następnego lepszego sygnału. Heja. A ja teraz trafiłem grosika jednego. No i szukamy dalej. A chyba aparat tego nie wyłapie, ale zaczął delikatnie padać śnieg. A ja miałem sygnał taki osiemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt siedem i trafiła się chyba Nokia. Zaraz to. A, byłaby bateria, to by jeszcze do właściciela zadzwonił. Ale jest. No, nie, nie chcę się ekran przekręcić. Zaraz to wyciągnę. Jest Nokia. No to szukamy klapki i baterii jeszcze. No to cześć. osiemdziesiąt jeden, sygnał taki pierdzący do dziewięć jeden, dziewięć osiem. <laughs> I patrzcie, mamy baterię. Ciekawe, czy, na, czy jeszcze jest naładowana, czy ma jakąś moc w sobie. <laughs> Jest bateria z Nokii. Szukamy jeszcze klapki i na końcu właściciela. No to heja. Okej. O, a ja trafiłem następnego grosika.
O, kolega mi... A, nie będę tak pokazywał. W każdym razie krę do mnie pcha lodową. Szukamy dalej. Hej. No kochani, sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt. No i trafiła się dwójeczka. Kochani, trafiło się dwadzieścia złotych z siedemdziesiątego szóstego roku. Super e, dla mnie sygnał, bo jeszcze nigdy nie miałem takiej monetki. Kolega mówi, że ponoć to nazywają wieża, tak? Wieża, dwadzieścia złotych z wieżą czy wieża, nie wiem, nie miałem. Piękna jest. Super. I dwie dychy wpadło za jednym razem. No to hej. No kochani, kończymy. Praktycznie już nie ma sygnałów. Bardzo dużo szkła. Oczywiście to wywalamy do kosza. A na podsumowanie zapraszamy już na bazie. No to heja. Witajcie już na bazie. Na podsumowaniu dzisiejszego wypadu. Sezon wodny rozpoczęty. I zacznę od swoich fantów, gdzie ich dużo tam nie ma. To jest Nokia dwadzieścia siedem zero zero. Później była bateria. Co jeszcze? Oczywiście troszkę śmieci, część śmieci się wyrzuciło. Tutaj była taka, nie wiem z czego. Jakaś może kopułka czy co to. I dobra, co tu mamy? dwadzieścia złotych, wieżowiec i kłosy. siedemdziesiąty, który to był rok? siedemdziesiąty szósty. Jakiś trybik, dwie dwójeczki P R L. No i z naszych pieniążków jest łącznie z dwa, dwa sześćdziesiąt parę, dwójeczka, pięćdziesiątka i, i, i groszówki. Teraz przejdziemy do kolegi fantów. Śmieciologia, B M K. Co tu mamy? O, może zacznę od P R L-ki. Tutaj mamy taki zlepek. <laughs> Złotóweczka P R L. Tutaj mamy następne. I spień. Aha, jeszcze był medalik sre-, srebrny, aluminiowy. No i jeszcze z pieniędzy się trafiło osiem złotych. I najpiękniejszy okaz. Taka odznaka za ofiarną pracę z trzydziestego pierwszego roku, dziewiąty dziewiąty grudzień tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy rok. To tyle na dzisiaj. Zapraszamy na następny film. Łapkujcie, komentujcie i do zobaczenia. Heja!